Cześć Wam, szefu z tej strony się kłania. Piękną pogodę mamy dzisiaj, jest środek tygodnia i idziemy z Doliny Zimnika, idziemy niebieskim szlakiem na Skrzyczne. Następnie będziemy przechodzili zielonym bodajże szlakiem na Malinowską Skałę. No i schodzić będziemy żółtym szlakiem. Taką pętelkę będziemy robić wokół Doliny Zimnika. Piękna traska, zobaczycie, widokowa, chociaż jest dodatnia temperatura, także raczej Tatr nie zobaczymy. No ale powinno być przyjemnie. Startujemy z poziomu 530 metrów nad poziomem morza, a najwyższym punktem dzisiaj będzie oczywiście Skrzyczne 1257 metrów bodajże. Do zobaczenia na szlaku. Jesteśmy na szczycie Równia o wysokości 850 metrów nad poziomem morza. Dokładnie tam się idzie. Dosłownie, nie wiem, 30 metrów tam jest. A tą ścieżką, co widzicie za mną, szedłem wielokrotnie.
To jest bardziej ścieżka niż szlak, bo ta ścieżka prowadzi do innej części Lipnicy i bardzo często żeśmy tędy wychodzili i schodzili, kiedy bywaliśmy u znajomego w domku w Lipowej. On miał domek pod samym lasem, także można było tą ścieżynką dojść właśnie w to miejsce szlaku i nie trzeba było nigdzie podjeżdżać ani nic, po prostu się wychodziło z domku i wchodziło w las. Bardzo przyjemne to miejsce było. A my już idziemy od jakiegoś czasu. Już jestem zagrzany, jak widzicie, bez kurtki, bo to podejście tutaj jest stosunkowo wymagające. Przynajmniej na tym początku i potem sama końcówka też, ale ja tak lubię, bo jestem i dogrzany od razu, i oddycham czystszym powietrzem szybciej i ładniejsze widoki można szybciej zauważyć. Jak widzicie, jesteśmy na hali Jaśkowej, która została nadana 350 lat temu przez króla Polski Jana Kazimierza Mikołajowi Jaśkowi z Lipowej za zasługi w walkach ze Szwedami. Tablicę ufundowała rodzina Jasków w 2005 roku. Jesteśmy w pięknym miejscu, chwilę za tym szczytem głównym. No jak widzicie, śniegu trochę jeszcze jest, trochę lodu, ale jest to bardzo mokre już, bo jest dzisiaj ponad 10 stopni Celsjusza, także wszystko topi się w mgnieniu oka.
Tutaj zauważyłem taką chatkę, ale mocno napisane, oznaczone teren prywatny, więc nie będziemy tam wchodzić. Ale piękne miejsce. Jeszcze jakby tych choinek tu nie było, to z na pewno pięknym widokiem. No cudowne miejsce. Bardzo dobrą decyzję wczoraj podjąłem odnośnie impregnacji, ponownej impregnacji butów, bo ten śnieg jest strasznie mokry. Czuję, że gdyby nie były buty dobrze zaimpregnowane, to już bym miał lekko je przemoknięte. A tak to jest spoko. Jesteśmy już na dość dużej wysokości, bo zostało nam dosłownie jakieś 5 minut do szczytu. Jesteśmy przy takim rozgałęzieniu i już wam pokazuję widok. No jest po prostu pięknie. Jest po prostu pięknie. Wszystko widać stosunkowo ładnie. Nawet Tatry widać całkiem ładnie. Tutaj są dokładnie. Pięknie widać Jezioro Żywieckie. No bardzo ładnie. Delikatny wiaterek, temperatura powyżej 10 stopni i już ludzie dużo mniej palą w piecach. No jest bardzo przyjemny widok. A my mamy 5 minut do szczytu.
Wieża Skrzycznego przed nami. Pięknie się prezentuje. Jak możemy zauważyć, ta ośla łączka, tutaj ten wyciąg talerzykowy nie działa. Już widocznie za mało śniegu, bądź też za mało chętnych. A po drugiej stronie przecież mamy kolej linową na sam szczyt Skrzycznego, także spodziewałem się, że jeszcze trochę ludzi tutaj będzie. A tutaj pustki. Ale już po feriach, także to może być przyczyna. Jak widzicie, pod schroniskiem jeszcze dużo sprzętu narciarskiego. W środku pustki. Wszyscy, z tego co widzę, na zewnątrz sobie siedzą. No jest na tyle przyjemnie, że ja też zostaję na zewnątrz. Ale podejdziemy sobie jeszcze do skraju tego tarasu. Zobaczyć widok na Tatry. Bo jest całkiem ładny. No nie było miejsca na zewnątrz, więc zatrzymałem się w schronisku. Jest tu trochę tak parno, ale spokojnie odpocznę, zjem jabłko, banana. Idę na wieżę widokową, szczyt i dalej w stronę Malinowskiej Skały. No, schroniska się już ewakuowałem. Nie było tam nic przyjemnego. A teraz idę na wieżę widokową. Właściwie to jest wieża startowa chyba jakiegoś odcinka specjalnego dla narciarzy. Dokładnie nie wiem, zaraz się dowiem. No wejście na wieżę startową, jak tutaj jest napisane. Takie błotniste dość, ale nawet nie wieje wiatr. Tutaj jest kolejka linowa na Skrzyczne, tutaj drugi wyciąg. Jest tych kanap tutaj trochę do tego punktu wiedzie. No całkiem ładny widok jest. Całkiem ładny widok.
Tutaj mamy wieżę na Skrzycznym, schronisko. Tam jest szczyt, zaraz się tam wybieramy. A tutaj piękne widoki. No ładnie widać Tatry dzisiaj. Ładnie dzisiaj widać Tatry. Babia Pirsko, Tatry w oddali. Tu mamy Jezioro Żywieckie. No i Żywiecczyzna oczywiście, a tutaj już patrzymy w stronę Bielska, w stronę Śląska. Przez przesmyk w Wilkowicach. A tam mamy w dole w Szczyrku najdłuższy hotel chyba w Europie. Jesteśmy na szczycie Skrzycznego. Jak widzicie, 1257. Jakaś żaba tutaj jest na tle wieży. A my idziemy w stronę Małego Skrzycznego póki co, ale tak naprawdę w stronę Malinowskiej Skały szlakiem zielonym, z tego co pamiętam. Teraz będzie taka piękna nartostrada, powiedzmy, z dużego Skrzycznego na małe Skrzyczne. Wchodzimy na Małe Skrzyczne z widokiem po prawej na, przypuszczam, Brenną Ustroń. Widzimy tutaj taki jakiś mały talerzykowy wyciąg chodzi bez problemu. No, tak jak mówiłem, jesteśmy na Małym Skrzycznym, 1211 metrów. Do Malinowskiej Skały teoretycznie zielonym mamy 45 minut. A tu jest mapa całego ośrodka. Jest to mocno rozbudowane.
A tu mapa stricte ścieżek rowerowych. Jest tego tutaj trochę. My jesteśmy właśnie pod zbójem. Widzę, że na czerwono oznaczone, więc przypuszczam, że dosyć trudne. 1,5 kilometra ponad, 12% spadku, 190 metrów przewyższenia. Ostatnie podejście na naszej trasie, wejście na Malinowską Skałę, jakieś 1152 bodajże wysokości nad poziomem morza. No a to na naszej trasie jest ostatnie podejście. Jesteśmy na Malinowskiej Skale. Dotarłem. Widoki piękne. Zaraz wchodzimy na szczyt i spróbuję puścić drona, ale nie wiem, co z tego będzie, bo jest jednak wiatr taki, że może to przeszkadzać. Tam mamy szczyt Malinowskiej Skały, ale tutaj mamy bardziej charakterystyczny, czyli tą skałkę, bardzo bardziej charakterystyczne to miejsce. Na widok mamy całkiem ładny. Tatry już nie widać, bo się schowały za tym grzbietem Pilska bodajże, tak sądzę. Chociaż kawałek jeszcze widać, ale Pilsko pięknie, Babia majestatycznie stoi, nikt nie buchnął. Tutaj w dole Żywiecczyzna, a my idziemy się przejść na Malinowską Skałkę. Bardzo przyjemne miejsce. Bardzo przyjemne miejsce z widokiem na Skrzyczne.
Jesteśmy na rozdrożu, na Baranią Górę zielonym szlakiem. Jest napisane jeszcze prawie 2 godziny, godzina 50 minut, kawałek drogi tak naprawdę, ale my nie idziemy w stronę Baraniej, tylko idziemy w stronę Lipowa PKS. 2 godziny teoretycznie jest napisane, żółty szlak. No na pewno będziemy szybciej, to nie ulega wątpliwości. Fajny ten żółty szlak. Tak delikatnie, dosłownie na środku ubite, wąska ścieżka pomiędzy tymi drzewkami. Bardzo przyjemnie się idzie tym szlakiem. Polecam. Idziemy sobie jeszcze taką ścieżką i będziemy przechodzić pod szczytem Kościelec o wysokości 1022 metrów. Idzie się stosunkowo ciężko tą ścieżką. Jak widzicie, wydeptane jest, ale te ślady są tylko takie prowizoryczne. Nie zapadam się jakoś, ale dlaczego idę tą ścieżką? Bo tutaj mam przepiękny widok na cały grzbiet Skrzycznego. No po prostu jak tylko mogę podnieść głowę spod stóp, spod nóg, no to można się rozkoszować tym widokiem. A 3 tygodnie temu, idąc tędy, nie zauważyłem, że pod delikatną warstwą śniegu są kolejne wypełnione wodą i wpadłem tam obiema nogami. Miałem caluśkie buty mokre, ale na szczęście też była dodatnia temperatura jak dzisiaj, także po 5 minutach marszu już człowiekowi miał mokro w butach, ale miał też ciepło, więc nie było większego problemu z tym. Idziemy dalej, przedzieramy się.
Jesteśmy na dole. Dotarłem do asfaltu. Za mną właśnie przechodzę przez rzeczkę. Jedną z dwóch chyba Doliny Zimnika. Od razu chłodniej się tutaj przy tej rzece zrobiło, także nazwa zobowiązuje. A za nami dzisiaj pyknie 15 kilometrów tak naprawdę, bo jeszcze mamy z 700 metrów do parkingu, więc mniej więcej zegarek mi pokazuje, że to będzie około 15 kilometrów. 940 metrów przewyższenia. Także fajny trening. Bardzo przyjemnie było, trochę za ciepło, chociaż temperatura mi nie przeszkadza dodatnia, ale no śnieg był już mokry i mam lekko przemoczone buty, jednak impregnacja była źle zrobiona, albo po prostu no, tego typu śnieg po pewnym czasie buta i tak przemoczy, i tak przemoczy. Dziękuję, że byliście ze mną i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!